Siemanko, siemanko, na tym filmiku pokażę wam, jak odpalić sobie na arenie treningowej możliwość pobawienia się takimi zawodnikami jak Ronaldinho, Pele czy inne ikony, jakie mamy dostępne w grze właśnie na tej arenie treningowej. Jeśli chcesz kupić monety do E A F C dwadzieścia cztery w szybki i bezpieczny sposób, U siedem buy kropka com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już dziesięć minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać sześć procent zniżki. Link w opisie. W ten sposób możecie poćwiczyć sztuczki bądź inne triki, które wymagają na przykład pięciu gwiazdek sztuczek. E, jak to włączyć? Przede wszystkim, e, gdy odpalamy grę, wciskamy tutaj, e, naucz się grać i wchodzimy w centrum treningowe. E, na dole mamy, e, zmień zespoły, także wchodzimy w, w zmień zespoły i wybieramy sobie tutaj z reszty świata, e, Soccer osiem, tak to się nazywa. I tu właśnie mamy skład, e, samych ikon. Oczywiście możemy sobie wybrać każdą inną drużynę, jaką chcemy w grze. Powiedzmy, chcemy grać jakimś klubem, e, z Premier League, to sobie tutaj też możemy wybrać na przykład Liverpool, żeby sobie pograć z Salahem, zobaczyć, jak się rusza, jakie ma strzały, czy City, czy United, no każdy klub, jaki chcemy, ale nas akurat interesuje, e, ten, e, skład z ikonami. Także tutaj w tym momencie sobie włączamy Soccer osiem i wciskamy przycisk, e, potwierdzający, odpalamy arenę treningową. Ja tu już wcześniej miałem tego Ronaldinho dodanego, ale powiedzmy tutaj mamy jeszcze, o, tutaj stoi Pele, tutaj o, te ikonki są dosyć małe, także, także czasami trzeba się troszeczkę bliżej, e, przyjrzeć, e, żeby, e, żeby zauważyć, który jest który. No powiedzmy teraz Ronaldinho sobie tutaj odstawimy na ławkę, e, i chcemy pograć samym Pele, także Pele już mamy. O, i możemy się pobawić sztuczkami pięciogwiazdkowymi, czy Elastico, czy Reverse Elastico. Jak widzicie, idealnie wszystko, wszystko działa. Także w ten sposób możecie sobie wybrać dowolnego zawodnika na arenę treningową. Oczywiście kamerkę też można sobie zmienić. Ja bardzo lubię tą, e, dynamiczną kamerkę, tak żebym widział dokładnie, jak zawodnik wykonuje dany ruch. O, tutaj akurat był faul. Także w ten sposób możecie sobie wybrać po prostu dowolną drużynę, dowolnego zawodnika. Tylko mówię, po wybraniu drużyny musicie na górze sobie, najlepiej na tej, e, kamerze właśnie dynamicznej, e, wybrać do, dowolnego zawodnika właśnie z tej ławki u góry i się nim po prostu bawić na arenie. Także to by było na tyle, dzięki, do zobaczenia, hej!